Zaprośmy panie na scenę.
Klaudia Syguła!
Ej, dobra, powiem tak, Boxer zaczął się normalnie ubierać od jakiegoś czasu.
Pojedynek pań otwierający jutrzejszą galę w limicie umownym do 68 kg Klaudia Syguła 67 400, więc w limicie przed debiutancką walką na gali Fame 21.
Piątkowska!
Ja się boję, że ona zaraz coś p***oli, stary.
Ewa Piątkowska była mistrzyni świata organizacji WEC w boksie zawodowym. Profesjonalnie wypełnia limit wagowy bez najmniejszego problemu 67 100, limit umowny do 68 kg. Także drogie panie, jak już jesteście w limitach, to zapraszamy na face to face.
To w swojej wadze pewnie waży.
Tu jest spokojnie, tu nie ma słów, natomiast napięcie pomiędzy paniami jest naprawdę wysoko. Przypominamy, rozpoczynamy od boksu, a więc koronnej dyscypliny Ewy Piątkowskiej. Przechodzimy do K1, a być może to wszystko zakończymy w MMA, ale właśnie, czy do tego etapu dojdziemy, czy to wszystko skończy się już wcześniej? 3 rundy po 3 minuty, przerwa 90 sekund. Jeszcze przodem do publiczności jest intensywniej, poziom sportowy będzie pewnie wysoko, natomiast panie sobie też nie szczędziły mocnych słów na spotkaniu medialnym i na oficjalnej konferencji prasowej.
Okej.
Drogie panie, dziękujemy serdecznie, natomiast jeszcze słówko do was.
Sympatyczna ta Klaudia Syguła, nie?
Wchodzicie do organizacji Fame, wywodzicie się ze świata sportu walki, natomiast tutaj też, Klaudia, już pokazywałaś, że potrafisz ostro odpowiedzieć, natomiast jak ostro będzie już jutro podczas gali Fame 21 i na czym ci przede wszystkim zależy w jutrzejszej walce?
No przede wszystkim zależy mi na wygranej, to jest oczywiste. A jeśli chodzi o odpowiedzi słowne, to nie jestem workiem treningowym, żeby mnie obijać. Jeśli ktoś mnie atakuje, to ja odpowiadam. Oczywiście z kulturą i z szacunkiem, bo mam szacunek do Ewy jako do sportowca, ale też nie pozwolę sobie, żeby weszła mi na głowę.
Czy jest najbardziej twoim zdaniem wymagającą rywalką, z którą dotychczas przyjdzie ci się zmierzyć, czy jednak to jest ten poziom, z którym już miałaś do czynienia? Twoim zdaniem?
Moim zdaniem miałam już cięższe przeciwniczki w swojej karierze i z pewnością z cięższymi przeciwniczkami sparuję na co dzień i mam trudniejszych rywali niż Ewa, ale okaże się jutro.
Ewa, ty mocno, mocno pojechałaś na konferencji prasowej, rzucając kilka gorzkich słów w kierunku nie tylko Klaudii, ale też innych zawodniczek sportów walki. Jest duża agresja, jest dużo, dużo ofensywnego nastawienia, natomiast jaki plan na jutro? Wychodzimy do trzeciej rundy, czy nie chcesz MMA?
Lepsze jest ten Kasjo i Tybori, którzy się nie biją.
Wychodzimy oczywiście, jeśli dojdzie do tej trzeciej, czyli Klaudia przetrwa, to oczywiście, że wychodzimy do tej trzeciej. Ja traktuję to przede wszystkim jako przygodę, ale wiadomo, że zawsze chciałam wygrywać i jutro też zrobię wszystko, po prostu stanę na, żeby wygrać tę walkę.
Drodzy Państwo, podziękujmy paniom, bo naprawdę jutro możemy spodziewać się fantastycznego pojedynku na otwarcie gali Fame 21. Natomiast to już czas na panów. Pojedynek na zasadach K1, kategoria półśrednia 77-100, natomiast Mrozo ten limit wypełnia bez najmniejszego problemu 69 700, a więc spokojnie w limicie kategorii półśredniej debiutant w organizacji Fame Dominik Mrozo Mrozowski.
O! Jaki leciutki jest ty. To chyba nie jest za wysoki, nie?
Jak zwykle nienaganna sylwetka, młody ninja, ale czy wypełnia limit wagowy? Też tutaj nie ma najmniejszego problemu. 76 500, a więc w limicie kategorii półśredniej młody ninja.
Okej, ten dobrze zbudowany jest.
Cierpliwie czeka Mrozo.
No.
Młody ninja już także gotowy.
Tym razem wzroku nie unikasz.
Nie, nie.
Dobrze. Dobrze. Zobaczymy, czy jutro będziesz ciosów unikał.
Nie będę.
No okej, no spoko. To będziesz leżał.
To będę.
No i fajnie.
Co ma być, to będzie.
Zmalałeś trochę.
Obaj pewni siebie, coraz bliżej wymieniają te spojrzenia.
Coraz bliżej święta.
Głęboko zerkają w twarz swojego rywala, szukają słabych stron i przewagi przed jutrzejszym pojedynkiem. Tyle jeśli chodzi o face to face przed jutrzejszymi walkami na gali Fame 21. Mrozo, jeszcze słówko do ciebie, bo bardzo pozytywne nastawienie, natomiast kiedy przed tobą znajduje się młody ninja, to gdzieś wskakuje do ciebie demon i przełączasz ten tryb na tryb agresji, koncentracji i tak też chyba jest przed jutrzejszym pojedynkiem, który jest dla ciebie debiutem, natomiast też wyzwaniem w osobie młodego ninja.
Tak, ostatnio odkryłem na tym na konferencji, że potrafię sobie wyłączyć emocje od tak. Cały stres, wszystko znika, chyba za sprawą tego diabła za uchem. Mam nadzieję, że będzie się odzywał tylko wtedy, kiedy będzie potrzeba.
Natomiast jeszcze słówko dla młodego ninja, sylwetka nienaganna, ale widzieliśmy, że chyba tym nie przestraszysz swojego rywala, trzeba będzie przygotować coś ekstra na jutro. Czy jest drobny stresik, czy opanowane emocje i z tym jutro nie będzie problemu?
Wszystko opanowane, niepotrzebnie się stresowałem na konferencji, teraz bez stresu. Sylwetka nie walczy, czas pokażę swoje umiejętności, które trenowałem za dzieciaka. Teraz pokażę pełny obóz dwumiesięczny z Flintstonem. Wchodzimy, robimy robotę i wychodzimy. No co tu dużo mówić.
My już zapraszamy na scenę bohaterów trzeciej walki. 25-latek, który debiutuje w organizacji Fame Formuła Boksu w kategorii Open. Także tutaj o wagę kompletnie się nie martwimy, ale Kaleson wnosi na wagę 98,5 kg.
Kurwa, ciężki jest.
Jakub Guzik Szymański.
Guzik 116 kg 800 gramów, a więc te liczby, te kilogramy już na korzyść Guzika.
Pojebane, ty. Dobra, widzę, idę spać.
Panowie, zapraszam do face to face.
Wrócę, jak będzie te kłóci, bo już mnie męczą ci ludzie.
Ciężko tu mówić o wymianie spojrzeń, bo gdzieś Guzik musi patrzeć na klatkę piersiową tylko Kalesona. Kaleson mówi, że nie ma żadnych emocji, że jest duży spokój.
O tak.
Ale z nóżki na nóżkę tutaj przechadza się Guzik, jakby miał ochotę już wystrzelić potężnym uderzeniem.
O tak.
Dominik, to jeszcze słówko, bo widzimy, tutaj publiczność przyszła was dopingować bardzo głośno.
Nadal śpię, widzowie.
Mówisz, że nie ma żadnych emocji. Czy faktycznie tak jest? Jest duży spokój, pewność siebie, że jutro to będzie twój dzień i że to, co przygotowałeś na sali treningowej, wystarczy na Guzika.
Na początku chciałbym wszystkim podziękować, że krzyczeliście. Dziękuję naprawdę bardzo. Ja powiem tak, jestem ogólnie chyba prawdopodobnie wypruty z emocji, nie czuję na ten moment żadnej emocji. Nie wiem.
Pierwsza runda, taki knockout i taki finish zapowiada Kaleson przed galą Fame 21. Guzik, a jak wygląda to u ciebie? Bo widzieliśmy na tym face to face, z nóżki na nóżkę, zaciskałeś ręce za plecami.
To, że jest, wiesz, delikatnie wyższy, nic nie zmienia. Totalnie nic nie zmienia.
Delikatnie, stary, o głowę.
Czyli jutro skracamy dystans i posyłamy na deski, tak jak Kaleson zapowiadał w pierwszej rundzie.
On w pierwszej rundzie? Ja myślę, że w drugiej to już wyjdzie ledwo. I w ogóle wyjdzie.
Okej, tutaj mocny też statement Guzika zapowiada, że być może nie dojdzie w ogóle do drugiej rundy, bo ma na to pomysł.
Nie!
Kaleson kontra Guzik już jutro podczas gali Fame 21.
Ja za dychę nie wstaję, wolę spać.
Obaj bardzo spokojni, natomiast nakręceni i gotowi na jutrzejszy pojedynek podczas sobotniej gali w P0 Arenie.
Za stówkę wstanę.
A my już na scenę zapraszamy kolejnych debiutantów, bohaterów czwartej walki. Pojedynek zakontraktowany.
Taki źle nie wygląda. O kurwa, 77?
76 500 Azdusa.
Myślałem, że dwie kategorie. Nie wiem, w moich oczach, kurwa. Aha, nie, bo Davidek jest mały, ty. To o chuj tu chodzi.
David lżejszy od swojego rywala, 61 kg.
To oni nie są, kurwa, co?
Natomiast pewnie tak, jest jeszcze uwaga.
Błąd. On walczy się.
75 oczywiście Azdusa, bo tutaj w limicie wagowym kategorii lekkiej, także tutaj drobna, drobna pomyłka.
No dobra, okej.
Obaj w limicie kategorii lekkiej teraz już stanęli do face to face.
Bo się już zdziwiłem, stary, bo...
Skupienie. Tu nie ma żadnych słów.
Ja odpoczywam.
Jest wymiana spojrzeń. Azdus czy David, David czy Azdus.
Wygląda na 18.
Jasne, słówko należy do ciebie. Widzę, że się wyrywasz do mikrofonu, także jak najbardziej oddaję ci głos.
Tak, bo widzę, że David to zestresowany, więc mam nadzieję, że dojdzie do tej walki, nie ucieknie przed oktagonem.
A czemu nie jedzie?
Widzisz ten strach u rywala?
Widzę właśnie, widzę w jego oczach.
Odpowiedź.
Co ty gadasz? Ja nie jestem w ogóle teraz zestresowany. Może na konferencji byłem.
No teraz jest totalny luzik, tak szczerze powiedziawszy.
Czyli jest pewny siebie także David Azdus kontra David już jutro podczas gali Fame 21. Dzisiaj spokojnie, natomiast zapowiadają, że jutro warto oglądać ten pojedynek. My natomiast na scenę zapraszamy bohaterów piątej walki. Gołe piąchy. 77 400, a więc w limicie kategorii półśredniej 77 100 plus pół kilograma tolerancji.
Hejter 7-2 będzie ważył, nie?
Kaczor BRS.
Mariusz Hejter Słoński.
Mariusz Hejter Słoński zdecydowanie bardziej doświadczono swojego przeciwnika, także z dużym spokojem wypełnia limit kategorii półśredniej 75 600.
O, przytył się, 75.
To jest oficjalna waga Hejtera przed jutrzejszą konfrontacją.
Walimy się teraz? <laughs>
Obecny.
Tak. Będzie dobrze, co?
Przyjechałem tylko na grilla.
Ty, ale szkoda mi, że mi z tymi cegłami nie wyszło i zobaczył twarde łapy są chuj, powiem ci.
Z którymi cegłami?
Ale patrz, zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz, trenowałem normalnie twardość rąk, nie? A pokaż swoje. No ja tak z ciekawości sobie sprawdzę.
A mogę przypierdolić? Mogę przyjebać?
Ale dawaj na raz, na raz.
No to dawaj.
<laughs> W jednym momencie, kurwa.
Na trzy. Raz.
Dwa, trzy, kurwa.
Dobra.
Elegancko.
Tak jakby ktoś kogoś
Mamy to.
Zapowiada się dobra waleczka jutro, nie?
znokautował tak o.
No słuchajcie, zapnijcie pasy, kurwa. Mówiłem wam, puść to, puść to, misiu kolorowy.
<laughs>
Musicie, czekajcie, bo spadnę. <laughs> Musicie zapiąć pasy, przypiąć telewizory, kurwa, do okien i najlepiej nie wychodźcie z domu, nie? Jak coś, to was nie ma w chałupie, jak będzie ktoś pukał, bo będzie afera na chuja psa. Także trzymajcie się, pozdrawiam, jutro będzie wesoło, kolorowo. Ja jadę na zapiekanki, kurwa, na PKS. Siemanko, pozdrawiam serdecznie, cześć wam, hej.
Tak, wydaje mi się, że jest skoncentrowany, aczkolwiek dzisiaj te takie kopnięcia jedynie u niego wyczaiłem, że to może ewentualnie działać, ale reszty nie. Ale bębenik siedzi.
Są mocne, są mocne, są mocne.
Ale bębenik siedzi, pokaż bęben, pokaż bęben, ty.
O, widać, jest już ostro, jest gorąco przed jutrem. Obaj pewni się. Dzisiaj pełny energii Kaczor BRS, skoncentrowany hejter przed jutrzejszą walką. Dziękujemy panowie za ceremonię ważenia. My zapraszamy bohaterów kolejnej walki. Druga walka w organizacji Fame.
Robię teraz cosplay waszych matek, jak mnie widzą.
Grega wygrywał z Maślaną, natomiast tutaj o wagę nie musi się martwić.
O, papi!
Będzie zdecydowanie lżejszy od swojego rywala, 86 200 to oficjalna waga Grega przed jutrzejszym pojedynkiem na gali Fame 21.
O, papi, o! Daddy, o! Daddy, o! O, daddy, o, papacito!
Na scenę zapraszamy jego przeciwnika.
No.
Jest gabaryt, jest mięsień.
Kurwa, robiłem cosplay waszych sióstr, kurwa, jak mnie widzą, nie?
Piotr Szeliga.
Zobaczysz jutro.
Ugryziesz mnie w ucho?
Nie. Nie, bo się ci pęknie, kurwa, będzie przypał.
Don przypałon. Moja siostra ma 10 lat? Nie przeszkadza mi to. Niech ma ile ma mieć.
Nie możecie się patrzeć cały czas, bo było naprawdę grubo, było intensywnie. Face to face już za Gregiem i Szelim naprawdę jest ostry. Natomiast no, ty jesteś zawodnikiem, który no, gdzieś zapowiada, że ma sposób na to, jak ten pojedynek zakończyć. Czy po tym face to face zmienia się trochę nastawienie? Czy czujesz większy respekt do Piotra Szeliego Szeligi? Czy zyskał twój szacunek, czy jednak jest taki sam spokój, jak był przed tym spotkaniem?
Czy ja czuję respekt, wiesz, ja wziąłem tę walkę mając respekt do umiejętności Piotrka, ale tutaj face to face to nic nie zmienia, nie? Ja wziąłem tę walkę z myślą o tym, że wiem, jak to wygrać.
W pierwszej walce widzieliśmy fantastyczne zapasy sprowadzenia i parter. No wiesz, no Mamed Chalidow nawet komentował twoje podanie, będąc pod wrażeniem, także tutaj oczywiście z przymrużeniem oka. Natomiast czy jest jakiś pomysł ekstra, czy możesz jutro zaskoczyć? I dzisiaj możesz zapowiedzieć, że jutro wyciągasz asa z rękawa i Piotrek Szeliga nie będzie wiedział, co go jutro spotka podczas gali Fame 21.
Nie, on wie, co go spotka. Myślę, że ja wiem, czym on może mi zagrozić, a on wie, czym ja mu mogę zagrozić, tak?
Okej, tutaj zapowiada.
Albo nie sprowadzę, rozumiesz?
Dawaj, Greg!
To jest to. Moim zdaniem tu nie będzie wielkich zaskoczeń.
Okej, tutaj zapowiada takie rozstrzygnięcie, które można przewidywać przed tym pojedynkiem Greg. Niektórzy stawiają w roli faworyta Grega przed tym starciem.
Przede wszystkim to witam was wszystkich serdecznie. Bardzo mi miło, że tu wszystkich was możemy gościć dzisiaj. No co do tej walki, wychodzę jak zawsze, nie? Prawa ręka, szczęka pęka, ale z tego tytułu, że trenowaliśmy dużo zapasy, na pewno będę chciał się pokazać właśnie z tej trochę drugiej, innej strony. Jest MMA, więc można powiedzieć, że ja wchodzę w grę Grega i pokażę mu, gdzie w tej grze będzie jego miejsce.
Już wyciąga nogę do ciebie wykroczną, abyś sprowadził walkę do parteru. Zapowiada sprowadzenia także Szeli, także warto oglądać jutro pojedynek podczas gali Fame 21, szóste starcie. Greg kontra Szeli.
Dawno chyba nie było tak, że Ferrari się nie bije, nie?
Adrian Cios po raz pierwszy w organizacji Fame wchodzi do kategorii Open, także tutaj sprawdzimy tę wagę, natomiast tu nie ma żadnych limitów.
Albo Polak.
83,5 kg. To oficjalna waga Adriana Ciosa przed galą Fame 21. Pojedynek na zasadach MMA. 3 rundy po 3 minuty 90 sekund przerwy. Kategoria Open. 83 500. Tyle ważył Adrian Ciosa. Ile waży Tomasz Strachu Oświeciński? 106 kg, a więc 22,5 kg cięższy od swojego rywala. Natomiast czy będzie miało to jakiekolwiek znaczenie?
Chcę powiedzieć jedną rzecz. Najpierw was ignorują, później się z was śmieją, później z wami walczą, a na koniec przegrywają.
Jeszcze tutaj wiadomość wysłana do Stracha. Panowie face to face, zapraszam. Oj,
Tak zwany Don Lepon się wydarzył, no.
oj, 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 oj.
Rozdalam cię już, kurwa, niech cię to nie zdziwi. Game over, śmietniku! Game over!
Oj, oj, oj.
Słuchajcie, co wam powiem. Słuchajcie, obiecuję wam, że to był jedyny cios, który on zadał w tej walce. To był jedyny cios.
Jeszcze tutaj rusza, natomiast Tomek Stracho-Oświeciński zapowiada, że już nie da się trawić Adrianowi Ciosowi. Zachował spokój po tym uderzeniu. Adrian, skąd tyle emocji? Bo
Game over, Christopher.
tutaj słówko wytłumaczenia dla publiczności, która niezbyt
Tak, cios myślał, że za niego i watują, to prawda, no.
dobrze przyjęła twoje zachowanie i niesubordynację, bo nie dałeś się nawet w żaden sposób obronić. Zaskoczyłeś po raz kolejny zresztą swojego rywala w taki sposób nie fair.
Człowiek, który skrzywdził w życiu tylu ludzi, nie zasługuje na nic, ani nawet na gram szacunku. To na każdym kroku będę pokazywał.
Co jutro możemy się spodziewać? Będzie kara, sroga będzie kara, tak jak wam mówiłem. To był jedyny cios, który mógł wykonać jak taka prawdziwa pinda, znienacka, kurwa, z zaskoczenia, tylko na tyle go stać.
Starcie numer 8.
Rafał Take Fan Górniak!
A czemu Rafał pierwszy wychodzi, jak jest dłużej w federacji? Czy nie jest? Aaaa!
Ile na wagę wniósł Takefun?
Rafciu, prawdziwa bestia.
79 900. Oficjalna waga Takefuna przed
No, wczoraj był taki problem, 8-4 się na wadze zawitało.
Rafał Górniak.
No.
My na scenę zapraszamy. 21 5 900.
Czekaj, a pacha zrobiona czy nie? Pacha tak na wpół ogolona, zobaczcie.
79 9.
Pacha trochę ogolona, no ale nie jakoś super, nie?
Robert Sutonator
<laughs> No. Taki mini pachozaur.
Pasu!
Rafał Pachowski.
Jak zwykle performance ze strony Pasuta bardzo kreatywny, natomiast czy Gladiator zmieścił się w limicie? Tak jest, fantastyczna forma fizyczna, 79 900, oficjalna waga Pasuta, Robert Pasut w limicie wagowym. Sutonator, zapraszam cię na face to face. Tu jeszcze prośba od ochrony, aby ściągnął hełm, który wniósł ze sobą na scenę Pasut. O, proszę bardzo, tu nawet który wniósł ze sobą na scenę
Nietrafione było, czy co? A, delikatnie, delikatnie trafione, delikatnie trafione.
Pasut. O, proszę bardzo, tu nawet nie zdążyłem podejść z mikrofonem.
No.
Za tekst o robieniu pały.
Oj, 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 jest próba odpowiedzi ze strony Takefuna. Atmosfera robi się coraz gęstsza.
No.
Za tekst o robieniu pały. Tak się kurwa dostaje. W ryj.
Jak tak się dostaje, to chyba warto cię wyzywać. Chuja pokazałeś, kurwa.
Zakochany we mnie, zakochany.
<laughs> No.
Słuchajcie, chciałem podziękować Arkowi Tańculi, bez którego nie zrobiłbym tej wagi. Siedzieliśmy 2 tygodnie za talerzyka, kurwa. A, dziękuję, Arek!
Tejkwan, jeszcze do ciebie słówko po tym, co wydarzyło się przed momentem, bo naprawdę zrobiło się gorąco.
Kurwa, jaki cringe, ale jaja.
Wystrzelił Sutonator, szukając jeszcze pobudzenia emocji przed tym pojedynkiem. Jaka jest twoja odpowiedź?
Mówiłem, że to jest świnia k***a, w ludzkim ciele, co zresztą widać.
No.
I tyle, no k***a, ja nie spodziewałem się akurat liścia, kurwa, z partyzanta, ale w sumie chuj i tyle. No oczywiście, że tak. Dawaj, chodź, dawaj, rób karę. Dawaj, dawaj, bij, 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 bij.
Chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Słuchajcie, jego kolega, jego pan tak naprawdę, właściciel jego Nitro, znowu zwyzywał dziewczyny, z którymi występuje od więc no tak chciałem zapytać po prostu, czy, zobaczcie, czy ja mam zrobić to samo na przykład i powiedzieć, że dziewczyny, które, nie wiem, pozują do sesji w jego szmatach pierdolonych, to też są dziwki. Zobaczcie, jak można to eskalować. To, co on zaczyna od jakichś tam pojedynczych tekstów, a że szmaty to, szmaty tamto, bez żadnego dowodu, potem eskaluje. Za chwilę, słuchajcie, każda dziewczyna będzie dziwką i kurwa, a facet będzie spermiarzem i to właśnie kurwa pokazuję wam. Możecie mnie nie lubić w tej edycji, okej, ale staram się wam jedną rzecz powiedzieć, że on naprawdę jest toksycznym typem, któremu się wydaje, że jest kurwa zajebisty i tyle. A, i jeszcze jedno. Spłakał się kurwa Nitro, że zrobiłem koszulkę kurwa z parodią jego logo, więc zrobiłem więcej, chuj tobą.
<laughs> Wklejony.
Jeszcze jakieś niespodzianki od Sutonatora. Zaraz ci jeszcze Tejkwan oddam oczywiście głos, abyś odpowiedział. To może teraz, no bo już te koszulki idą w świat, także...
No, daj mi to. Ja... Nie, nie będę rzucał. Ja powiem tylko tyle, że
Ale podoba mi się to, podoba mi się to. Ach. Ja nawet jak mnie nie ma na miejscu, to i tak jestem głównym tematem rozmów.
Pasut ma rację, to co robię właśnie prowadzi do takich zachowań. Mój ojciec, jak był dzieckiem, oglądał Freak Fight i przez to mnie bił. Jakby Pasut ma stuprocentową rację. Ty taką narrację, kurwa, budujesz dla chyba tępych ludzi, że weź już, kurwa, daj spokój, naprawdę, już zamknij tą mordę.
Sutonator oraz Tejkwan przed galą Fame 21 wymienili ostatnie słowa, stanęli face to face. Były też ciosy, niespodziewane ciosy ze strony Sutonatora przed jutrzejszą galą. Alan Kwieciński po raz dziewiąty w organizacji Fame, limit kategorii półciężkiej 93 kg, formuła boksu, 3 rundy po 3 minuty, duże rękawice 9, limit kategorii półciężkiej 93 kg, formuła boksu, 3 rundy po 3 minuty, duże rękawice, 90 sekund przerwy.
Oni faktycznie wyzywają się tu.
Ile na wagę wnosi Alan Kwieciński?
92 400 to oficjalna waga Alana przed...
Pojebane jest to, że Alan waży 92 kilo, a jeszcze niedawno się bił w 7-7, nie?
Michał Wampir Pasternak, piekielnie doświadczony zawodnik MMA, ale także już doświadczony freak fighter.
O, 9-3. Ale on groźnie w twarzy wygląda, stary.
93 kg w limicie kategorii półciężkiej. Panowie, tu nie ma face to face'a. Trzymamy obu panów, bo jeszcze dojdzie do spotkania ich na face to face po ceremonii ważenia w imieniu Ulfika. Zapraszam na to spotkanie, gdzie panowie już wymienią argumenty, natomiast chcą jeszcze doprowadzić do tego face to face w obecności ochroniarzy. Nad wszystkim dba Nikola Milanowicz. Dziękujemy panowie za to spotkanie, za tę dużą dawkę emocji. Niepokonany po raz trzeci w organizacji Fame, naładowany piekielnie pozytywną energią. O 7 kg, 200 gramów to jest oficjalna waga Bandury przed walką wieczoru na gali Fame 21. A my na scenę zapraszamy jego utytułowanego rywala. I półciężkiej, pretendent do tytułu mistrza świata kategorii królewskiej w boksie zawodowym Tomasz Góral-Adamek, 104 kg, 100 gramów. Tu nie ma na to czasu, tu trzeba poszukać jeszcze spojrzenia z przeciwnikiem. Bandura czy Góral? Piekielnie doświadczony zawodnik z dwoma tytułami mistrza świata w dwóch różnych kategoriach, czy jednak zawodnik, który chce spełniać swoje marzenia. Bandura czy Góral? Góral czy Patryk Bandurski? Odpowiedź już jutro podczas gali Fame 21. Patryk, słówko do ciebie, bo ty spełniasz marzenia, ty chciałeś doprowadzić do tego starcia i mam wrażenie, że dopiero do ciebie to dociera, że jutro do tej walki dojdzie, bo to jest amerykański sen, można powiedzieć wprost, chociaż w Ameryce to Tomek toczył swoje pojedynki, to w trzeciej walce masz okazję zmierzyć się z wielkim czempionem. Ty już spełniłeś swoje marzenie, natomiast jutro można postawić jeszcze kropkę na D. To by była historia niebywała.
No na pewno jestem dowodem na to, że nieważne skąd jesteś, jesteś w stanie spełnić nawet tak pojebane marzenia
Nieważne skąd jesteś, gdzie się urodziłeś.
jak to. Dotrze do mnie jutro, chociaż już dzisiaj to czuję. Chcę dać naprawdę mocną walkę, żeby została zapamiętana na bardzo, bardzo długo.
Ta osoba ma.
No i jeżeli chcesz być legendą, to musisz pokonać legendę i ja właśnie takimi rzeczami w moim życiu się kieruję, więc jutro robię wszystko, co do mnie należy.
To jeszcze, Patryk, pytanko to face to face z Tomkiem Adamkiem, bo chciałeś mocno spojrzeć głęboko w oczy, natomiast no, Tomasz Góral-Adamek to jest człowiek, który nie ma emocji. On chyba nie reaguje na takie rzeczy. Czy coś tam dostrzegłeś, czy jednak było ciężko złamać psychicznie tak wielkiego mistrza?
Nic nie dostrzegłem. Zobacz, jak się cieszy. <laughs> <laughs> Strach, strach.
Zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Dziękujemy serdecznie. Patryk Bandura, Bandurski, jeszcze słówko do Tomka. Tomek, ty musisz w końcu skraść serca kibiców. Jutro robota do zrobienia, natomiast no widać, Bandura jest głodny. Jest głodny i trzeba rozpocząć szybko, bo tylko 3 rundy. To nie jest codzienność dla ciebie.
Takie jest nastawienie, na tyle przygotowałem się, szybkie 9 minut, szybkie ręce, a są. Nie lubię za dużo, cicho, nie lubię za dużo mówić, a lepiej to zrobić jutro i pokazać. I tak będzie. Kochani, zapraszam i pozdrawiam.
Tomasz Góral, Adamek przed galą Fame 21. Spokojny, bez emocji, pewny siebie, natomiast on chce jutro udowodnić to wszystko na poziomie w sferze sportowej. To jest main event gali Fame 21. Prezero Arena w Gliwicach wypełni się do ostatniego miejsca.